Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Dzisiaj będziemy randkować, umawiać się z kimś, chodzić z kimś, być z kimś w związku. Jak widać, my też mamy różne sposoby. W języku angielskim jak najbardziej znajdziemy też cztery wersje. Więc uwaga, najbezpieczniej jest użyć czasownika see. Bo see to nie tylko widzieć, ale widzieć się też, spotykać się również z lekarzem. My lubimy powiedzieć, a idę do lekarza jutro, a Anglicy powiedzą I'm seeing my doctor tomorrow, tak? Że widzę się z moim lekarzem jutro. No i czas ciągły używamy, czasu ciągłego używamy też do czynności, która się dzieje przez jakiś tam czas, czynność tymczasowa. Czyli na przykład I'm seeing someone znaczy, no, spotykam się z kimś. No ale można też użyć zwrotu chodzić z, czyli go with, go out with. Czyli na przykład I'm going out with someone, z kimś chodzę. No można też właśnie powiedzieć, że jestem, tak jak i w języku polskim, z kimś w związku. I am in a relationship right now. Jestem w związku. I na sam koniec czasownik od randki. No my tak nie powiemy, że on randkuje, ale oni tak mówią. Chociaż powoli ten czasownik chyba, on trochę jest taki nieładny, tak brzmi troszeczkę frywolnie. Czyli na, jeżeli powiem he's dating someone albo o sobie I'm, I'm dating someone, randkuję z kimś. Troszeczkę to tak brzmi właśnie frywolnie. Czy to na pewno jest na serio, czy po prostu taka przelotna randka. I teraz Wam pokażę y, czasownik see, jak został użyty przez native speakera. Ok, moi drodzy, i jesteśmy w serialu brytyjskim Broadchurch na platformie Netflix. No i słuchajcie, tutaj pani przyszła do pana, bo poczuła się trochę samotna, a przypomniała sobie, że on ją kiedyś zapraszał. Chciał się z nią umawiać. No i zdecydowała, że może się zgodzi. Więc na początek pyta, używając czasownika wonder, zastanawiać się. Zobaczcie, jak ładnie go dała do czasu przeszłego. To jest tak zwane dystansowanie się, żeby nie brzmieć tak bezpośrednio. Dokładnie to samo robimy w języku polskim. Na przykład z czasownikiem chcieć. Na przykład idziemy do biura podróży i powiemy, a chciałem tu zamówić wycieczkę. Anglicy robią dokładnie to samo. Zobaczcie, czas przeszły, chciałem. Żeby to nie brzmiało tak bezpośrednio, że ja chcę tu i teraz, I want. Nie, I wanted. I to samo robią z I wondered. A, zastanawiałam się i zobaczcie, co wam zawsze powtarzam. W tym momencie musimy cofnąć czas.
No bo użyła czasu przeszłego, więc dalej już poleci czasem przeszłym. Czyli I wondered if you still wanted. Nie czy chcesz, tylko czy chciałeś. Czy chciałeś co? To go for that drink. Na tamtego drinka, o którym właśnie ty wspominałeś wcześniej. Posłuchajcie.
Um, I wondered if you still wanted to go for that drink.
Oh, right.
No i pan na to, o tak, sam do końca nie wie, czy się zgadza, więc ona dopytuje, or not, a może jednak nie.
Or not.
No, it's just that uh, I'm, I'm seeing someone now.
A, uciekło jeszcze raz.
I wondered if you still wanted to go for that drink.
Oh, right.
Or not.
No, it's just that.
No i pan na to, no, it's just that, no wiesz, chodzi o to, że it's just that I'm seeing someone now. Spotykam się z kimś. No i tak delikatnie dał jej do zrozumienia, że niestety nie. Czyli podsumowując wszystkie cztery zwroty, osoba A przykładowo mówi: Tom's been pretty happy recently. Any idea why? Tak? Czyli Tomek ostatnio jest coś szczęśliwy. Ostatnio i wciąż jest, dlatego present perfect. Any idea why? Czy wiesz dlaczego? No i ktoś odpowiada: Oh yeah, he's seeing someone now. Z kimś się spotyka. Oh yeah, he's going out with someone now. Chodzi z kimś. Oh yeah, he's in a relationship now. No to, to ten zwrot trzeci jest w związku, brzmi tak yy, najbardziej poważnie, że to jest taki jakby już yy, związek na poważnie. No i ta ostatnia wersja, oh yeah, he's dating someone. Randkuje z kimś. No i na sam koniec sprawdźmy ten czasownik see w Longmanie i widzimy w trzynastym znaczeniu visit, między innymi odwiedziny, to visit or meet someone, odwiedzić lub spotkać się z kimś, czyli nie zobaczyć, tylko spotkać się. I pamiętajcie, że w znaczeniu zobaczyć, takim normalnym, że nie wiem, zobaczyłem kota, see nie używamy z końcówką ing. Natomiast w tym znaczeniu można. No i stąd na przykład tutaj czas przyszły, zobaczcie, jak pięknie ujęty.
I'll be seeing her tomorrow night.
Tak? Czyli jutro się z nią widzę, albo może jutro będę się z nią widział. Jutro wieczorem. Już nieraz robiliśmy filmik o night, że to już wieczór.
I haven't seen her since we left school, tak? Więc tu znaczy, tutaj można to różnie tłumaczyć w zależności od kontekstu. Albo jej po prostu nie widziałem, albo nie widziałem się z nią, odkąd wyszliśmy ze szkoły, czyli skończyliśmy szkołę. Trzeci przykład.
She's too sick to see anyone right now.
Bardzo fajny przykład. She's too sick to see anyone right now. Czyli jest zbyt chora, aby... I konstrukcja too to. Robiliśmy o tym lekcję, spróbuję znaleźć i podlinkować. Czyli zbyt chora, aby spotkać się, a nie po prostu zobaczyć. No i mamy też właśnie have a meeting, to co mówiłem, że z lekarzem tak samo mówimy. Tu akurat widzę z klientem przykład.
Mister Thomas is seeing a client at two thirty.
Tak, Mister Thomas is seeing a client at two thirty. Muszę chyba zrobić lekcję o kliencie. Kiedy mówimy client, a kiedy customer. Częsty błąd. I znowu lekarz i zobaczcie, strona bierna, to co wam zawsze mówią. Mówię, Anglicy kochają stronę bierną.
She was seen by a doctor but didn't need hospital treatment.
Super przykład. She was seen by a doctor, tak? Czyli dosłownie była widziana przez lekarza. No my w życiu tak nie powiemy. My powiemy w stronie czynnej, lekarz ją widział, but didn't need hospital treatment, ale nie potrzebowała leczenia jakiego szpitalnego. Jeżeli mamy dwa rzeczowniki pod rząd, pierwszy staje się przymiotnikiem, czyli szpitalne leczenie. No i najbardziej nas interesuje chyba znaczenie szesnaste. Spend time with somebody, czyli spędzać z kimś czas. I piękny present perfect continuous, zobaczcie.
They've been seeing a lot of each other.
They've been seeing a lot of each other, tak? Czyli ostatnio, do tej pory, bo skoro jest present perfect ciągły, to do tej pory. Czyli oni ostatnio się dużo spotykają. No i Cambridge robi dokładnie to samo, czyli piękne przykłady, a nawet chyba to zrobił lepiej, bo wyraźnie mówi have a romantic relationship with someone. Czyli mamy właśnie tutaj tę nutkę randki. How long has she been seeing him? Czyli my powiemy, od jak dawna się z nim umawia. Dzięki, trzymajcie się.